Na czwartą niedzielę Wielkiego Postu Kościół Święty daje nam słowo, gdzie Jezus uzdrawia niewidomego od urodzenia. Dla mnie to słowo daje takie światło, ponieważ w tym fragmencie również występuje błoto i sadzawka Siloe, które służą ku temu uzdrowieniu. Czasami jest tak, że człowiek jest pogrążony w swoim smutku, żalu, kiedy właśnie brudzi swoje serce błotem grzechu, kiedy trudno mu jest wyjść z tego i zobaczyć coś dobrego. Może trudno mu jest też i przyjść z jakąś łaską, gdzie można wyjść z danego problemu i ma cały czas oczy tak jakby na uwięzi, nie widzi szans. Wtedy jedyną taką szansą wyjścia z grzechu i otrzymania mocy uzdrawiającej jest po prostu wstać i iść do sadzawki. Dla mnie taką sadzawką Siloe jest moc sakramentu pojednania i pokuty. To jest po prostu konfesjonał, gdzie doznajemy mocy uzdrowienia Pana Jezusa. Właśnie to Jezus daje nam siłę i to światło, abym mogła zobaczyć, że jestem człowiekiem wrażliwym, że mam swoją godność, że potrafię coś dobrego. Jedynie w ten sposób Jezus daje nam i tylko On właśnie taką moc, ponieważ Bóg nas stworzył na swój obraz i podobieństwo i każdy ma swoją godność. Tylko czasami nam trudno uwierzyć i zobaczyć oczami naszego serca, że właśnie tak jest. Drugi taki element, kiedy już doznajemy uzdrowienia, kiedy ten chory doznaje uzdrowienia, to warto zobaczyć też i swojego bliźniego, który jest obok mnie.
I przede wszystkim popatrzeć na Niego, tak jak Jezus na mnie, z oczami miłości, popatrzeć na Niego oczami naszego serca, popatrzeć na Niego z miłością, czasami dowartościować, czasami powiedzieć coś dobrego, starać się też i wydobyć to dobro z drugiego człowieka, bo czasami coś ktoś zrobi złego, to wszyscy o tym wiedzą. A jak i to zło przyćmiewa to dobro, więc starajmy się właśnie wyszukiwać i wydobywać to dobro z drugiego człowieka, bo ma swoją godność, bo jest też dzieckiem Bożym, tak jak i ja, i każdy z nas. Miłość Pana Jezusa dodaje nam otuchy i dodaje nam wrażliwości, że potrafimy patrzeć na innych właśnie z taką miłością. Czego Tobie, słuchaczu, i sobie życzę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.